Ludzie często myślą, że hala stalowa to tylko koszt, ale dziś pokażę Wam trzy sposoby, żeby Wasze hale zaczęły zarabiać od pierwszego dnia. I nie, nie chodzi o to, żeby wynajmować ją na wesele kuzyna, czy trzymać w niej kolekcję kapsli po piwie. Chodzi o prawdziwe pieniądze. Firmy rosną szybciej niż ciasto drożdżowe u babci, a miejsca do przechowywania zawsze brakuje. Ty zamiast piwnicy z kartoflami masz profesjonalną halę. Logistyka i e-commerce dają ogromny popyt na magazyny. Mała hala, nawet 300-500 metrów, może być wynajęta lokalnym firmom. Prosty model biznesowy. Wybuduj, wynajmuj, zarabiaj. Twoja hala staje się bankomatem, tylko zamiast PIN-u masz umowę wynajmu. Każdy Polak to trochę złota rączka. W hali warsztatowej nagle odkrywasz w sobie małego Elona Muska. Może nie od razu rakiety, ale produkcja mebli, stolarnia, mała linia produkcyjna, wszystko wchodzi w grę. Hala stalowa daje elastyczną przestrzeń, którą łatwo dostosować. Świetna do usług lokalnych, np. serwis maszyn, stolarnia czy właśnie mały zakład produkcyjny. Niskie koszty utrzymania dają nam to, że łatwiej wystartować z biznesem. Zamiast płacić za wynajem, budujesz coś swojego, co generuje zysk od pierwszej faktury. Nie, nie chodzi o to, żeby robić tam wesele Grażynki, ale wiesz, ilu ludzi szuka miejsca na targi, siłownię, szkołę sztuk walki czy nawet skatepark? Hala to idealna przestrzeń. Łatwo ją zaadoptować pod wystawy czy sport, a lokalne firmy i organizacje potrzebują dużych, zadaszonych przestrzeni. Dodatkowy biznes krótkoterminowy, wynajem na eventy. Twoja hala zarabia nawet wtedy, gdy Ty jesteś na wakacjach. I to trzy sposoby, żeby Twoja hala zaczęła zarabiać od pierwszego dnia. Wynajem magazynowy, własny warsztat czy produkcja, wynajem pod eventy i sporty. A to dopiero początek, bo z halą ogranicza Cię tylko wyobraźnia. Chcesz, żeby Twoja hala zaczęła zarabiać? Wejdź na naszą stronę i policz w kalkulatorze, ile będzie to kosztowało. I pamiętaj, do końca września masz projekt z pozwoleniem na budowę za darmo przy podpisaniu umowy. Czyli pierwsze oszczędności masz już na starcie.